Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer pięć. Torba na lodówkę z boczną kieszenią i regulowanym paskiem na ramię. Dostępne w trzech kolorach. Izolacja z pianki polietylenowej, z paskiem do mocowania ręcznika plażowego lub uchwytu na butelkę. Masa całkowita wynosi pięćset gramów. Doskonały produkt. Idealne na piknik, plażę, kemping, łódź. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer cztery. Torba na lodówkę o pojemności dwudziestu litrów, odpowiednia wysokość do przenoszenia butelek z wodą. Długo się chłodzi, a jego całkowita waga wynosi czterysta gramów. Ma trzy kieszenie zewnętrzne i pasek na ramię. Powierzchnia z tkaniny poliestrowej nadaje się do prania. Bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer trzy. Plecak termiczny wykonany z tkaniny Oxford i pianki o wysokiej gęstości. Ta torba ma pojemność dwudziestu ośmiu litrów i może pomieścić do trzydziestu puszek. Ma wiele kieszeni. Plecak jest lekki, ale wytrzymały, wykonany z nieprzemakalnej tkaniny. Idealne na plażę, w podróży, na kempingu, podczas wędrówek. Praktyczne i eleganckie wzornictwo. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer dwa. Pojemność tej chłodziarki wynosi trzydzieści litrów. Głęboka kieszeń z przodu może pomieścić różne przedmioty. Zewnętrzna część chłodziarki jest wykonana z wodoodpornej i przyjaznej dla środowiska tkaniny Oxford o wysokiej gęstości. Wodoodporna wyściółka wewnętrzna pozwala utrzymać ciepło lub zimno potraw. Torba jest wyposażona w odpinaną i regulowaną rączkę oraz pasek na ramię, co zapewnia wygodę noszenia. Na górze chłodziarki znajduje się taca, na której można stawiać napoje. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer jeden. Torba na lodówkę w kamuflażu, z regulowanymi uchwytami. Wyposażona w praktyczną kieszeń z siatki. Pojemność tej torby wynosi dziewiętnaście litrów. Czas pracy do piętnastu godzin. Funkcjonalna, uniwersalna i modna torba. Izolacja z pianki polietylenowej o wysokiej gęstości. Doskonały produkt, idealny na piknik, plażę lub kemping. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.